Są drzwi, których otwarcie zmienia bieg całego życia. Pani Irena spędziła 55 lat w małżeństwie, wychowała dwie córki, pogrzebała marzenia i przełknęła zdrady. Ale tego lipcowego popołudnia, przekręcając klamkę do własnej sypialni, odkryła, że niektóre rany są zbyt głębokie, by się zagoić. To, co zobaczyła w tamtym momencie, nie było tylko zdradą, było groteskowym odbiciem całego zmarnowanego życia. To historia o tym, jak 78-letnia kobieta zamieniła dekady milczenia w krzyk wolności, który odbił się echem przez pokolenia. Jeśli takie historie poruszają twoje serce, zapisz się, aby zawsze otrzymywać prawdziwe relacje kobiet, które odnalazły swoją siłę tam, gdzie świat widział tylko słabość.
Mam na imię Irena. Mam teraz 78 lat, ale ta historia wydarzyła się, gdy miałam 73 lata. To był dzień, w którym przestałam być niewidzialna. Dzień, w którym 55 lat małżeństwa eksplodowało przed moimi zmęczonymi oczami. I dzień, w którym odkryłam, że moje milczenie było moją największą bronią. Pamiętam ciężar torby z zakupami w mojej prawej ręce tego lipcowego popołudnia. W supermarkecie było tłoczno. Kolejki nie miały końca. A ja wróciłam. Do domu wcześniej niż zwykle. Klucz obrócił się w zamku z tym znajomym zgrzytem. Tym samym dźwiękiem, który słyszałam od 5,5 dekady. Zostawiłam zakupy w kuchni. Mleko trzeba było wstawić do lodówki, ale najpierw chciałam zmienić buty, które uciskały moje spuchnięte stopy. Powoli weszłam po schodach, trzymając się poręczy, którą Benedykt obiecał naprawić 20 lat temu. Każdy stopień skrzypiał pod moim ciężarem, znana symfonia, która obwieszczała moją obecność każdemu, kto chciał słuchać. Drzwi do sypialni były uchylone. Usłyszałam śmiech. Nie byle jaki śmiech, ale ten ochrypły chichot, który znałam od dziecka. Moja najstarsza córka, Helena, zawsze tak się śmiała, gdy była zdenerwowana. Młodsza Klaudia szeptała coś, czego nie mogłam zrozumieć. Pchnęłam drzwi. Świat się zatrzymał. Nie metaforycznie, dosłownie się zatrzymał. Wentylator sufitowy zamroził swoje łopatki w powietrzu. Zegar z kukułką na ścianie zadławił się w połowie ogłaszania godziny 3. A ja, Irena, kobieta, która prała brudne majtki przez 55 lat, zobaczyłam moje dwie córki w moim małżeńskim łóżku. Helena miała na sobie mój niebieski jedwabny szlafrok, ten, który Benedykt mi dał na naszą 50. rocznicę ślubu. Klaudia bawiła się czymś złotym na palcach. Mój pierścionek.
Benedykt był między nimi, nagi jak go matka urodziła, z tym cynicznym uśmiechem, który znałam tak dobrze. Tym samym uśmiechem, którego używał, gdy wracał do domu śmierdząc. Tanimi perfumami. Irena, powiedział, nawet nie próbując się zakryć. Wróciłaś wcześniej. Nie krzyczałam, nie płakałam, nie zemdlałam, po prostu odwróciłam się i zeszłam po schodach. Każdy stopień skrzypiał innym oskarżeniem. Wyjęłam telefon z torby i wybrałam numer, który miałam zapisany od 20 lat. Doktor Marino? Mówi Irena. Nadszedł czas. Następne godziny były zamazane od zażenowanych twarzy i żałosnych przeprosin. Helena zeszła pierwsza, próbując zawiązać pasek mojego szlafroka drżącymi palcami. Mamo, to nie jest tak, jak myślisz. Zaczęła, a ja prawie się roześmiałam. 50 lat życia i wciąż myślała, że jestem idiotką. A co powinnam myśleć, Helena? Że odmawiacie różaniec? Klaudia pojawiła się później, z moim pierścionkiem wciąż wiszącym na jej małym palcu. Zawsze była najbardziej bezczelna z nich dwóch. Mamo, nie rozumiesz. Tata potrzebuje specjalnej opieki w jego wieku. Specjalnej opieki. Powtórzyłam słowa, smakując jad. Tak to teraz nazywają? Benedykt zszedł na dół jako ostatni, ubrany w pośpiechu, koszula zapięta źle. 78 lat i wciąż uważał się za ogiera. Usiadł w swoim ulubionym fotelu, zapalił papierosa i spojrzał na mnie, jakbym ja była intruzem. Irena, porozmawiajmy jak dorośli. Zawsze wiedziałaś, że jestem mężczyzną z potrzebami. Potrzeby. Kolejne słowo do dodania do mojego słownika małżeńskich eufemizmów. Jak wyjazd służbowy oznaczał motel. Jak ważne spotkanie oznaczało nową kochankę. Jak prezent dla dziewczynek oznaczał łapówkę za milczenie. Mamo. Helena spróbowała ponownie. Robisz burzę w szklance wody. Jesteśmy nowoczesną rodziną. Nowoczesna rodzina. Spojrzałam na nie dwie i widziałam tylko obce kobiety używające twarzy niemowląt, które karmiłam. Dziewczynek, które zaprowadziłam do szkoły. Kobiet, które oddałam na ołtarzu. Kiedy moje córki stały się tym, macie 2 godziny na opuszczenie mojego domu, powiedziałam, moim głosem spokojnym jak stojąca woda. Twój dom? Benedykt zaśmiał się tym suchym śmiechem palacza. Zapomniałaś, kto tutaj płaci rachunki? Wtedy się uśmiechnęłam. Po raz pierwszy od dziesięcioleci uśmiechnęłam się naprawdę.
Weszłam na strych, podczas gdy oni kłócili się w salonie. Skrzynia była tam, gdzie zawsze, ukryta za pudłami z ozdobami świątecznymi i albumami ślubnymi, których nigdy więcej nie otworzyłam. Zamek zaskrzypiał, gdy przekręciłam klucz. Kolejny znajomy dźwięk w symfonii mojego życia. W środku 55 lat dowodów. Czarno-białe zdjęcia Benedykta z pierwszą kochanką, jeszcze w czasie naszych zaręczyn. Rachunki z moteli starannie ułożone według roku. Wyniki badań lekarskich 7, nie, 8 chorób wenerycznych, którymi mnie zaraził. Wyciągi bankowe pokazujące przelewy na konta, które nie były ani moje, ani jego. I kasety. Pudła i pudła kaset magnetofonowych, każda oznaczona datą i imieniem. Benedykt i sprzątaczka, 12 1982. Benedykt i szwagierka, Boże Narodzenie 1987. Benedykt i nauczycielka Heleny, zebranie rodziców 1995. Ale prawdziwy skarb był na dnie. Brązowa koperta z pieczątką kancelarii adwokackiej. W środku kopie aktów notarialnych. Mieszkanie w centrum kupione ze sprzedaży biżuterii, którą mi dał, żeby zamknąć mi usta. Dom na plaży, nabyty za pieniądze, które zaoszczędziłam, udając, że wydaję w salonie kosmetycznym i najważniejszy dokument. Akt własności domu, w którym mieszkaliśmy. Przepisany na moje nazwisko 15 lat temu, kiedy Benedykt był zbyt pijany, by przeczytać, co podpisuje. Zeszłam na dół tylko z jedną teczką. Reszta zostanie zachowana na odpowiedni moment. W salonie zastałam żałosną scenę. Benedykt rozmawiał przez telefon ze swoim prawnikiem. Helena płakała na kanapie, Klaudia malowała paznokcie, jakby nic się nie stało. Możesz się rozłączyć, Benedykcie, powiedziałam, rzucając teczkę na stolik kawowy. Twój prawnik nic na to nie poradzi. Wziął papiery drżącymi rękami. Z wściekłości lub strachu, nie umiałabym powiedzieć. Widziałam, jak jego twarz zmienia kolor z czerwonego na fioletowy, a potem na chorobliwy szary, kiedy zrozumiał. Ty, ty żmijo, wyszeptał. Nie, poprawiłam go, siadając w moim ulubionym fotelu. Tylko kobieta, która nauczyła się grać według twoich zasad. Doktor Marino przyjechała w 20 minut. Zawsze podziwiałam jej punktualność. Kobieta po 60, nienagannie białe włosy, szary kostium i uśmiech, który mógł zamrozić piekło. Poznałam ją na kursie alfabetyzacji dla dorosłych, kiedy w końcu zdecydowałam się nauczyć czytać w wieku 53 lat. Kolejna rzecz, o której Benedykt nigdy się nie dowiedział.
Pani Ireno? Przywitała się całkowicie ignorując pozostałą trójkę. Przyniosła pani wszystkie dokumenty? Jeszcze nie, doktor. Najpierw chcę, żeby oni kilka rzeczy zrozumieli. Helena próbowała wstać. Kim jest ta kobieta, mamo? Co to za papiery? Usiądź, Heleno. Mój głos miał nową władzę, a może starą, zakopaną pod dekadami uległości. To jest moja adwokat. A te papiery dowodzą, że wszystko w tym domu, łącznie z domem, należy do mnie. Niemożliwe. Benedykt uderzył pięścią w stół. Ja wszystko kupiłem. Ja utrzymywałem tę rodzinę. Za jakie pieniądze? Benedykcie? Marino otworzyła swoją teczkę i zaczęła wyciągać dokumenty. Z pensji, którą pan wydawał w motelach? Z prowizji, które pan przelewał swoim kochankom? Czy z pieniędzy, które pani Irena oszczędzała przez dziesięciolecia, udając, że wydaje na drobiazgi, a inwestując w nieruchomości? Cisza była rozkoszna. Widziałam dokładny moment, w którym Klaudia zrozumiała, że niczego nie odziedziczy. Widziałam, jak Helena oblicza w myślach, ile ma na koncie oszczędnościowym. Widziałam, jak Benedykt starzeje się o 10 lat w 10 sekund. Mamo. Klaudia spróbowała słodkiego tonu, który działał, kiedy miała 5 lat. Nie zrobisz tego swoim córkom. Moim córkom? Zostawiłam pytanie w powietrzu, ciężkie jak ołów. Moje córki umarły w momencie, w którym zdecydowały się dzielić łóżko z własnym ojcem. To nie był pierwszy raz. Wyszeptała Helena i natychmiast zakryła usta. Cisza była teraz ogłuszająca. Marino przestała pisać. Benedykt zamknął oczy. A ja? Ja tylko przytaknęłam. Wiem. Wiesz? Głos Benedykta wyszedł zduszony. Wiem o wszystkim. Jak długo, Heleno? Odkąd przestałaś być moją córką i stałaś się kochanką swojego ojca? Helena zaczęła płakać. Ten brzydki płacz z łkaniem i smarkaniem. Od kiedy miałam 25 lat. Kiedy Paweł mnie zostawił. A ty, Klaudio? 18. Nawet nie próbowała płakać. Zawsze była bardziej podobna do ojca. Zaraz po mojej maturze. Myślicie, że byłam ślepa? Głucha? Głupia?
Wstałam i podeszłam do regału. Za Biblią, której nigdy nie czytaliśmy, stał mały magnetofon. 15 maja 1988 roku. Klaudia właśnie skończyła 18 lat. Wcisnęłam przycisk play. Głos Klaudii, młodszy, ale nie do pomylenia, wypełnił pokój. Tato, a jeśli mama się dowie? Odpowiedź Benedykta została przerwana przez Helenę, która wyrwała magnetofon z moich rąk i rzuciła nim o ścianę. Ile ich masz więcej? Krzyknęła. 37 lat nagrań, kochanie. Każdy szept na korytarzu. Każdy jęk w pokoju gościnnym. Każda brudna obietnica, którą składaliście, kiedy myśleliście, że śpię. Marino nadal robiła notatki, niewzruszona. Ona już znała tę część historii. Słyszała wszystko, zorganizowała wszystko, przygotowała wszystko. Dlaczego nie zrobiłaś nic wcześniej? Zapytał Benedykt i po raz pierwszy od 5 dekad wydawał się naprawdę zagubiony. Bo miałam plan. Bo każdego dnia, kiedy mnie zdradzaliście, stawałam się bogatsza. Bo każde kłamstwo, które opowiadaliście, dokumentowałam. Bo podczas gdy wy bawiliście się w nowoczesną rodzinę, ja budowałam swoje ciche imperium. Jakie imperium? Klaudia zaśmiała się tym histerycznym śmiechem. Jesteś analfabetką, gospodynią domową. Byłam. Wzięłam do ręki oprawione w ramki świadectwo ze ściany. Kolejny dobrze strzeżony sekret. Ukończyłam administrację w wieku 60 lat. Podczas gdy wy myśleliście, że jestem na bingo. Twarz Benedykta była poematem grozy.
Lekcje inwestowania.
Rekolekcje były konwencjami przedsiębiorczości.
Spotkania chóru kościelnego.
Fizjoterapia? Spotkania z agentami nieruchomości. Marino otworzyła nową teczkę. Teraz porozmawiamy o przyszłości. Pani Irena przygotowała kilka dokumentów. Po pierwsze, zaczęłam smakując każde słowo. Rozwód. Po 55 latach w końcu pozbędę się tego ciężaru. Nie możesz tego zrobić. Benedykt wstał z purpurową twarzą. Nie po takim czasie. Mogę i zrobię. Marino ma już wystarczająco dużo dowodów zdrady, aby zapewnić, że wyjdziesz z niczym. A my? Zapytała Helena cichym głosem. Wy. Wzięłam dokument, który Marino mi podała. To jest mój testament. Wszystko zapisuję Wąsikowi.
Kim? Jest wąsik? Zapytała Klaudia. Mój kot. Jedyny samiec w tym domu, który nigdy mnie nie zdradził. Eksplozja była wspaniała. Benedykt kopnął stolik kawowy. Helena podarła poduszki. Klaudia rozbiła chiński wazon, który odziedziczyłam po mojej matce. Pozwoliłam im wszystko zniszczyć. W końcu miałam pieniądze z ubezpieczenia. Nie możecie tego zrobić. Benedykt złapał Marino za ramię. Poważny błąd. Panie Benedykcie, powiedziała jej głos ostry jak brzytwa. Sugeruję, żeby pan zabrał ode mnie rękę, zanim dodam napaść do oskarżeń, które już obejmują, oprócz seryjnej zdrady, kazirodztwo z własnymi córkami. Cofnął się, jakby dostał w twarz. Kazirodztwo to przestępstwo, kontynuowała Marino. Nagrania pani Ireny w połączeniu z zeznaniem, które pańskie córki właśnie złożyły w mojej obecności, są wystarczającym dowodem, aby zapewnić wyrok skazujący. Nie odważyłabyś się, syknęła Klaudia. Zniszczyłabyś reputację rodziny. Jakiej rodziny? Zapytałam. To nigdy nie była rodzina. To był burdel, w którym tylko ja nie brałam pieniędzy. Mamo! Helena wydawała się naprawdę zszokowana. Jak możesz tak mówić? Jak mogę? Spędziłam 55 lat w ciszy. Przełknęłam zdrady, upokorzenia, choroby. Prałam pościel brudną od krwi i perfum. Udawałam, że nie widzę, nie słyszę, nie wiem. Teraz moja kolej na mówienie. Jest jeszcze jedna rzecz. Ogłosiłam, podchodząc do szafy w korytarzu. Coś, co odkryłam niedawno. Wróciłam z 3 brązowymi kopertami. Po jednej dla każdego z was. Benedykt otworzył swoją jako pierwszy. Jego ręce zaczęły drżeć, zanim jeszcze wyciągnął całą zawartość. Zdjęcia. Dziesiątki z nich. On z Sarą, najstarszą wnuczką Heleny, mającą wtedy 15 lat. On z Patrycją, nastoletnią córką Klaudii. Kompromitujące. Pozy w miejscach, które rozpoznałam. Nasza sypialnia, samochód, gabinet. To jest fotomontaż. Wyjąkał. Detektyw, którego wynajęłam, jest bardzo profesjonalny. Data, godzina i lokalizacja na każdym zdjęciu. Niektóre mają nawet audio. Pokazałam mały cyfrowy dyktafon. Chcesz posłuchać, jak twoja wnuczka Sara nazywa cię dziadkiem z temperamentem? Helena zwymiotowała na perski dywan. Klaudia zrobiła się biała jak papier. Po raz pierwszy od dziesięcioleci zobaczyłam prawdziwy strach w oczach Benedykta.
Blefujesz, spróbował. Ja nigdy, nigdy, jak nigdy nie dotknąłeś 16-letniej sprzątaczki w 1982 roku. Jak nigdy nie uwiodłeś nauczycielki Heleny. W szkole podstawowej? Masz schemat, Benedykcie. Im młodsza i bliższa rodzinie, tym bardziej cię to podnieca. Kłamstwo! Krzyknęła Helena, ale jej ręce drżały, trzymając zdjęcia. Sara nigdy powiedziałaby mi... Jak opowiedziałaś mi, kiedy twój ojciec zaczął cię odwiedzać w nocy? Cisza była grobowa. Marino nadal notowała, profesjonalna do samego końca. Dokonałyście swoich wyborów, kontynuowałam. Wybrałyście jego pieniądze ponad godność. Wybrałyście chore przyjemności ponad miłość matki. Teraz żyjcie z konsekwencjami. Czego chcesz? Benedykt w końcu zapytał pokonany. Chcę, żebyście wyszli z mojego domu. Chcę rozwodu. Chcę, żeby ta chora rodzina skończyła się tu i teraz. A jeśli nie wyjdziemy? Klaudia nadal próbowała udawać twardą. Wyjęłam swój telefon komórkowy. Komisariat. Chodzi o to zgłoszenie o pedofilii i kazirodztwie, o którym wspomniałam. Nigdy nie widziałam, żeby trzy osoby biegły tak szybko. Rozwód był szybki. Z dowodami, które przedstawiła Marino, sędzia nawet nie mrugnął okiem, zanim przyznał mi wszystko. Benedykt wyszedł z sali rozpraw postarzały, zgarbiony, cień człowieka, za którego się uważał. Helena i Klaudia próbowały zakwestionować testament, twierdząc, że nie jestem w pełni władz umysłowych. Marino zniszczyła tę obronę w 15 minut, przedstawiając moje dyplomy, moje inwestycje, moje coroczne badania psychologiczne. Tak, przygotowywałam się do tego od dziesięcioleci. Wysoki sądzie, powiedziała Marino w tym pamiętnym dniu. Pani Irena nie tylko jest zdolna umysłowo. Ona jest prawdopodobnie najbardziej świadomą osobą na tej sali. Całe miasto się o tym dowiedziało, oczywiście. W małym miasteczku skandal rozchodzi się szybciej niż ogień w suchej słomie. Benedykt stracił pracę. Helena została zwolniona ze szkoły, w której uczyła. Klaudia widziała, jak jej salon kosmetyczny pustoszeje w ciągu tygodnia. Zadowolona?
Benedykt spotkał mnie na rynku 6 miesięcy później. Wyglądał na 100 lat. Zniszczyłaś swoją własną rodzinę. Nie. Dawałam okruchy gołębiom. W spokoju. Ujawniłam to, co już zniszczyliście. Kochałem cię, powiedział i prawie uwierzyłam. Na swój pokręcony sposób, ale kochałem. Kochałeś to, co reprezentowałam. Darmową służącą. Matkę twoich dzieci. Idealne alibi. Ale mnie, Ireny, nigdy nie widziałeś. A teraz? Umrzesz sama? Uśmiechnęłam się. Wolę uczciwą samotność od zgniłego towarzystwa. Poszedł, wlokąc nogami. To był ostatni raz, kiedy widziałam go żywego. Zmarł 2 lata później, w tanim domu opieki, kłócąc się z córkami o emeryturę. Helena i Klaudia nawet nie poszły na pogrzeb. Były zajęte pozywaniem się nawzajem o spadek, który nie istniał. A ja? Nadal karmiłam gołębie, w tysiąc zgodzie z moimi wyborami. Ponieważ nauczyłam się, że rodzina to nie krew, to szacunek. A kiedy szacunek umiera, krew staje się tylko czerwonym płynem bez znaczenia. Rok po rozwodzie otrzymałam niespodziewaną wizytę. Laura, moja prawnuczka, córka Sary. 17 lat, wystraszone oczy, 4-miesięczny brzuszek. Prababciu, powiedziała w drzwiach. Mogę wejść? Zaparzyłam herbatę. Opowiedziała wszystko. Ojciec wyrzucił ją z domu. Matka, Sara, była w głębokiej depresji od czasu skandalu. Krewni odwrócili się. Nie miała dokąd pójść. Dlaczego przyszłaś? Do mnie? Zapytałam. Wszyscy wiedzą, że jestem wiedźmą, która zniszczyła rodzinę. Bo babcia jest jedyną osobą, która miała odwagę powiedzieć prawdę. Zapłakała. I dlatego, że muszę się uczyć. Uczyć czego? Jak nie być jak one. Jak moja babcia. Helena. Jak moja mama. Jak wszystkie kobiety w tej rodzinie, które sprzedały się za okruchy uczuć. Spojrzałam na tę ciężarną i przerażoną dziewczynę i zobaczyłam siebie w wieku 18 lat, wychodzącą za mąż za Benedykta. Bo tak należało. Zobaczyłam Helenę w wieku 25 lat, akceptującą to, co niewyobrażalne, bo nie znała innej formy miłości. Zobaczyłam, jak cykl próbuje się powtórzyć. Możesz zostać, powiedziałam, ale pod pewnymi warunkami. Jakiekolwiek. Po pierwsze, wracasz do szkoły. Po drugie, idziesz na terapię, zapłacę. Po trzecie, uczysz się zawodu. Po czwarte, nigdy, przenigdy, pod żadnym pozorem nie. Akceptujesz mniej niż zasługujesz.
Laura zgodziła się na wszystko. W następnych miesiącach zamieniłam pokój gościnny, ten sam, w którym doszło do tylu zdrad, w przestrzeń odrodzenia. Laura uczyła się w dzień. Pracowała w nocy. Kiedy urodziło się dziecko, dziewczynka zdążyła zaoszczędzić wystarczająco dużo, żeby wynająć własne mieszkanie. Jak mam ją nazwać, prababciu? Wybierz mocne imię. Kobiety, która się nie kłania. Wiktoria. Wiktoria Marino. Uśmiechnęła się. Na cześć dwóch kobiet, które nauczyły mnie walczyć. W dniu, w którym się wyprowadziły, Laura mnie uściskała. Dziękuję za zerwanie łańcucha. I w końcu zrozumiałam. Moja zemsta nigdy nie polegała na niszczeniu. Chodziło o wyzwolenie. Dziś mam 78 lat. Mieszkam w tym samym domu, ale teraz on oddycha. Otworzyłam wszystkie okna, pomalowałam ściany na jasne kolory, zamieniłam ciężkie meble na lekkie elementy. Wąsik, mój kot spadkobierca, mruczy mi na kolanach, kiedy piszę. Laura ukończyła prawo. Specjalizowała się ironicznie w prawie spadkowym. Broni kobiet takich jak ja. Cichych, zdradzonych, niewidzialnych. Wiktoria ma teraz 5 lat. Silna dziewczynka, która nie boi się mówić nie. Helena odwiedziła mnie w zeszłym miesiącu. Była chora, potrzebowała pomocy. Spojrzałam na złamaną kobietę w moich drzwiach i zobaczyłam tylko niemowlę, które karmiłam. Zapłaciłam za leczenie, ale nie ofiarowałam przebaczenia. Niektóre rany są zbyt głębokie. Klaudia zniknęła. Mówi się, że została prostytutką w Warszawie. Nie osądzam. Każda żyje z wyborami, których dokonała. Marino nadal jest moją adwokatką i przyjaciółką. Pijemy herbatę w czwartki, śmiejemy się z ironii życia, planujemy darowizny dla domów wsparcia dla kobiet ofiar przemocy domowej. Żałujesz? Zapytała mnie któregoś dnia. Czego? Że czekałaś tak długo. Długo się zastanawiałam, zanim odpowiedziałam. Nie. Każdy dzień milczenia był cegłą w budowie mojej wolności. Gdybym wybuchła w wieku 30 lat, wyszłabym z niczym. W wieku 50 lat byłabym tylko kolejną rozwódką pełną goryczy. W wieku 73 lat wyszłam jako wojownicza zwyciężczyni. Wieczorem wchodzę na taras. Ten sam widok jak zawsze, ale teraz wolnymi oczami. Nie jestem już uległą Ireną, zdradzoną żoną, opuszczoną matką. Jestem tylko Ireną, spóźnioną adwokatką, przebiegłą inwestorką, obecną prababcią, spełnioną kobietą.
Wiatr kołysze moimi białymi włosami i myślę o wszystkich kobietach, które wciąż są uwięzione w zgniłych małżeństwach, wychowując córki, aby powtarzały cykl. Dla nich zostawiam moją historię. Nie jako instrukcję zemsty, ale jako dowód na to, że nigdy nie jest za późno, aby się odrodzić. Słońce zachodzi złotem na horyzoncie. Wąsik wchodzi mi na kolana. Laura dzwoni, żeby zapytać, czy zjem z nimi kolację. Jestem w pokoju.
Jeśli takie historie poruszają twoje serce, zapisz się, aby zawsze otrzymywać prawdziwe relacje kobiet, które odnalazły swoją siłę tam, gdzie świat widział tylko słabość.